Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Gotuj z Ewą. W dzisiejszym dniu przychodzę do Was z taką propozycją na stół, na Sylwestra, nie wiem, na obiad. To będzie najpierw stworzona marynata. Będziemy marynować te pałeczki krótkie na słodko, więc dla wszystkich fanów mięsa na słodko, czy ktoś lubi ze śliwką, czy ktoś lubi z miodem, zachęcam do obejrzenia tego przepisu, bo mięsko jest przepyszne. W kolejności musimy ładnie umyć mięsko, poobierać z tych, wiecie, tutaj takie jeszcze pojedyncze pióra są, więc to wszystko oczyszczamy, osuszamy, przygotowane takie mięsko będziemy wkładać do naszej marynaty. A marynata składa się z oleju. Oczywiście możecie użyć oliwę, tylko ja nie wiem, nie znam powodów, dla których tą oliwę później byście piekli z tym mięsem w tylu stopniach. Przeliczę Wam na łyżki, bo ja bym to zrobiła na oko. Dobra, dziewięć łyżek oleju. Marynata musi być smaczna, więc musicie ją sobie spróbować. Łyżka, tu mam końcóweczkę, ale chciałam już ją zużyć. Powiedzmy, że dwie łyżki sosu sojowego, trzy łyżki miodu. Jeżeli nie lubicie bardzo słodkiego, możecie zredukować tą ilość. Ja wolę właśnie... To już jest sprawdzone, słuchajcie, trzy łyżki to są sprawdzone, więc możecie mi wierzyć, że nie jest aż tak bardzo słodkie, a wyraźnie czuć ten miód. Do naszej marynaty wskakuje zwykła papryka, czyli tak zwana papryka słodka. Łyżeczka, z takim czubkiem może być łyżeczka. No i teraz opcjonalnie, jeżeli lubicie pikantność, no to pieprz kajeński albo tą papryczkę, czyli ile, no też łyżkę. Musi być to wyczuwalne. No i zwykłą sól. Zwykłą sól i mieszamy marynatę do połączenia się. No miód jest gęsty, więc trzeba to troszkę rozrobić. Zobaczcie, nasza marynata robi się gęsta, taka o, ona dokładnie obklei nasze pałeczki i teraz musimy dać im w tym poleżeć. Im większe mięso, czyli im większe te pałki będziecie mieli, tym dłużej, bo to by wypadało, żeby to przeszło tym, tą przyprawą, więc na oko y, najlepiej na noc, wiadomo. Jak się nie ma tego czasu, to chociaż trzy cztery godziny przed pieczeniem, żeby przeszło. Próbujemy naszą marynatę, czy to taki smak mięsa ma być, czy inny.
Za mało pikantności, więc trochę pikantności mi jest brak. I trochę soli. Mimo że dałam jej sporo. Dolejemy jeszcze sosu sojowego, bo jest mało. Ten jest akurat gęsty. To dodamy jeszcze jedną łyżkę. Nasza marynata jest pyszna. Nie tylko dobra, ona jest pyszna. Wkładamy teraz nasze pałeczki. Możecie posmarować tym na jakiejś płaskiej tacce, ale ja po prostu w tej misce będę od razu w lodówce trzymać, więc obtaczamy dokładnie nasze pałki tak, żeby ta marynata tam zagościła na tym mięsku. Na mój gust jest dobrze wsmarowane. Przykrywamy folią spożywczą i wstawiamy do lodówki na co najmniej trzy cztery godziny. O tej porze roku możecie korzystać z waszych balkonów i sto-, stołów przed domami, <laughs> tak jak my. Przykrywamy to i odstawiamy. Niech się marynują. Moi drodzy, mieliśmy czas, więc minęło godzin a z osiem. Otwieramy. Na pewno to mięsko przeszło. Wyłożymy teraz na formę do pieczenia i teraz w zależności od tego, na ile stopni będziecie chcieli piec, i ta długość się może i wydłużać, i wykrócać, i skracać. Ja postanowiłam, że będę je robić na sto siedemdziesiąt stopni i powinno im starczyć około czterdzieści minut. Normalnie na papier do pieczenia wyłożę i ten. Najlepiej, żeby nie na samą kratkę, bo wiecie, miód jest w środku, żeby się nie kopciło, więc lepiej na papier do pieczenia. Ok. Układamy sobie na blaszce i wstawiamy już do rozgrzanego piekarnika.
I teraz oczywiście możecie to zostawić, a możecie też wylać na mięso, co pozwoli jeszcze bardziej przejść tą przyprawą podczas pieczenia. Ja tak zrobię. Zawsze tak robię, więc i tym razem nie będzie inaczej. I wstawiamy do rozgrzanego piekarnika. Moi drodzy, minęło czterdzieści minut, temperatura sto osiemdziesiąt, termoobieg. Widzicie, kostki się odsłoniły, więc jest dobre. Widzicie, nie przeszkadzał im ten płyn, nawet lepiej, że był, one lepiej przejdą tym miodem. Możemy je podać, e, po prostu tak, w naczyniu żaroodpornym albo nawet na talerzu, ale możemy też wbić wykałaczkę i dodać serek mozzarella, pomidorek koktajlowy i liść na przykład rukoli czy bazylii. To ta mozzarella jeszcze na tym się bardzo tak roztopi, dopóki jest ciepłe oczywiście mówię, i wtedy będzie się na talerzu takim podawanym prezentowało jeszcze lepiej. Ale my zostawiamy w takiej pozycji, jakiej jest, przekładamy tylko na talerz. Odsuniemy, przygotujemy sobie talerz i przekładamy. One są jeszcze bardzo, bardzo gorące, dlatego mam taką specjalną łyżkę. To jest łyżka do sałat, ale nie trzeba się w kuchni przejmować, do czego jest łyżka. Ważne, że ułatwia nam robotę. Chciałam Wam zrobić, moi widzowie, taką propozycję na Sylwestra, jakiegoś mięska, bo wiadomo, że kobiety lubią sałatki, ale mężczyźni lubią też mięsko. <laughs> Więc żeby chłopacy mieli co jeść, to trzeba im takie mięsko podać. Na słodko są bardzo dobre też skrzydełka. Dokładnie taka sama marynata może wystąpić w skrzydełkach i to nie przeszkadza zupełnie. Krócej może leżeć sobie w tym, bo skrzydełko jest mniej, mniejszym mięsem, więc wiecie, szybciej przejdzie tą przyprawą. W przepisach na mięso z miodem jest bardzo często użyty czosnek. Słuchajcie, ja nigdy tego nie robiłam, mi jest tego nie potrzeba w tym przepisie, ale jeżeli, jeżeli chcecie, to możecie ten czosnek dodać też do marynaty i on jakby wzbogaca o taki mięsny smak, bo czosnek to jednak taki typowo mięsny smak. Nasze udka, czy tam pałeczki, czy skrzydełka. Mi tego nigdy nie było y, potrzeba, więc jakby w przepisie Wam nie zawieram, ale wiem, że w przepisach bywają y, czosnki i ludzie sobie to chwalą, więc co kto lubi. Takie może bardziej azjatyckie wtedy jest to jedzenie, a tak to jest po prostu e, takie pikantno-słodkie. No to co kto woli. My lubimy taką propozycję podania i, i pałeczek, i skrzydełek i Wam taką prezentuję.
Jeżeli będziecie podawać na sylwestrowy stół, można to podać z kaszą kuskus, można to podać z ryżem i z warzywami, można to podać z samymi warzywkami typu tarta marchewka z, na przykład z, z rodzynkami, czy sałatka z kalafiora. Dobrowolność jest wielka. Propozycja podania mięsa takiego wygląda zawsze ładnie. Można też to wyłożyć na rukoli, będzie się prezentowało ciekawiej, gdzieś tu, gdzieniegdzie cytryna. Także wszystko zostawiam do Waszej kreatywności. Baza, czyli mięso gotowe jest i marynata jest przepyszna. Możecie mi ufać, możecie ją robić, wykonywać i mówić w komentarzach, czy Wam smakowało. Dziękuję Wam za dzisiejsze wideo. Dziękuję za wszystkie komentarze i za udostępnienia mojego kanału, bo jak wiecie, to pomaga mi się rozwijać. Dziękuję i zapraszam na kolejne wideo.